Cześć, mordka.
Siema, siema mordy, właśnie jedziemy do naszej mordki Billa. Melisa musi, kurde, kupić kilka rzeczy z jej bronią. Staniemy tutaj yy, nas, yy, no, w naszym banku, wiecie, tutaj w naszym banku ten P N C, co nie? Mordki, właśnie podjechaliśmy tutaj do Billa. Melisa potrzebuje z jej bronią, wiecie, z tą, z tą dwudziestką dwójką, potrzebuje ekstra dwa, trzy magazynki do jej yy, dwudziestki dwójki, więc chodźcie mordki, zapraszam was do Billa. I po Billu, mordki, jeszcze musimy zrobić zakupy. Musimy kupić trochę niektóre rzeczy do domu, podjedziemy do Lowesa lub do Walmartu. Yy, Kupimy żarówki, bo musimy mieć dużo żarówek powymieniać w domu i tak samo na zewnątrz, na balkonie. Więc chodźcie mordki, idziemy. Zobaczcie mordki, jakim tym, jakim motocyklem Bill jeździ. A tam jest po tamtej stronie ten nasza mordka z tym, jak co od niego kupuje srebro. Spoko gostek. Ready, honey? Come on, go slowly. Go slowly. Laska idzie, idzie. O, zobaczcie mordki, Harley, Harley Davidson. Przepiękny motor, zobaczcie. To jest typowy amerykański Harley, co nie, a nie tak jak niektóre te magistry, które jeżdżą, kurwa, tymi Hondami, takimi dziecinnymi, kurwa. To nie żaden, kurwa, prawdziwy motocykl. To jest motocykl, mordki, piękny Harley. Ten właśnie ten pan mi mówił o tym. Ten kosztuje czterysta pięćdziesiąt dolarów. Bierze piętnaście naboi i to są dwudziestki dwójki. Patrzyłem się z Melisą na tego Rugera dla niej i kosztuje trzysta pięćdziesiąt. Tylko że nie ma żadnego, wiecie co, nie ma żadnego safety. Tak samo z tym i z tym nie ma żadnego safety. Zobaczcie mordki, jakie super. A to jest kurde fajny flare gun. Zobaczcie mordki. O kurde, z laserem i z flashlightem. Oh my god, mordki. I mordki, byliśmy w środku, yy, kurwa, nie mają właśnie magazynku dla, dla Melisy Gunu, they don't have a magazine, they don't have gloves. Do chuja nie mają, więc pojedziemy do innego sklepu, zobaczymy, czy tam mają w Green Mountain, więc mordki, lecimy. Let's go.
Cześć, mordki. Tak, mordki, tak. Znowu jesteśmy w Lowe'sie. Zobaczcie. Kwiatuszki tutaj mają te, te garden center tutaj, tak się mówi. Tutaj kobietkom wam zaraz pokażę. O, widzicie? O, pomidory. Mają tego Big Boya, kurwa, tak jak mojego, mojego Big Boya w spodniach. fourteen ninety-eight, Messi, za, za, it's fourteen ninety-eight for a big boy.
Huh? Oh.
Za hybryda, tomatosa. No a tutaj macie takie baby ones. Beefmaster, hybrid, co nie? No, szybko wam tylko pokażę, bo tutaj kobitki na pewno się yy, chcecie zobaczyć to szybko, więc szybko wam pokażę. Tu też macie takie malutkie yy, pomidorki za trzy sześćdziesiąt osiem, żeby włożyć sobie. No, więc widzicie. O, tutaj to ten, ten sam Big Boy. Ten Big Boy w moich spodniach, kurwa. A. Widzicie? No i tak to jest, no. Dobra, myska, idziemy, idziemy. O, mają parsley za trzy sześćdziesiąt osiem kobitki. No, to jest Ameryka. Kwiatuszki mają jakie piękne. Beautiful flowers, co nie, Melissa? You like them? They're nice.
Uh,
They're nice. No, widzicie? A ceny, nie wiem, jakie są ceny. O, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt osiem kurwy chcą. Widzicie tam cenę? dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, kurwa. Oszaleli chyba.
I have the flower ones on my house, like the hanging baskets are kind of.
Yeah. Oh, you like those? Melisy się te podobają.
Yeah, because that's how they grow.
Rozumiem, they're very nice. Pokaż, zobaczcie.
They grow like that.
Ale kurwy sześćdziesiąt dolarów, zobaczcie, dwieście złotych. dwieście złotych. dwieście złotych. Ja pierdolę. Widzicie, mordki, jak to jest pięknie na tym, na tym Lowe'sie, na tym, co mają tu na zewnątrz.
Oh, two hundred.
Zobaczcie, pięknie.
I'm thinking American now.
Tutaj widzicie, macie takiego małego dwarfa Englisha za siedemnaście dolarów.
Summer?
siedemnaście. O, taka mała babka myska małego Alberta Dwarfa za osiem dolarów. You like that one? Little baby one you could put in? Yeah. A tu widzicie, kurde, mordki się przewróciło. O, zobaczcie, jakie fajne ten, żółwie. Jaki, kurde, fajny turtle. Jaki turtle. Zobacz, jaki turtle. O, to jest, kurwa, z tego, twardy chuj. Za dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, ale fajny turtle. Melisa, zobacz żółwia. Wam szybko, mordki, pokażę krzesła różne. Cztery dychy takie. Yy, te takie, widzicie, takie plastikowe za osiemnaście dolarów.
A te tutaj, widzicie, są za dwadzieścia dolarów, te. O. Te, dwie dychy. I macie czerwone, niebieskie, szare też macie. Więc nawet nie jest tak źle. Fajnie, fajnie, co nie, mordki? Jak widzicie, mordki, właśnie kupiłem teraz ten charcoal. Widzicie tutaj za dwa jest za dwadzieścia dolarów, więc wychodzi yy, dziesięć funtów, dziesięć dolarów za jedno. Więc nie jest taka zła cena. Ja zawsze, wiecie co, zawsze kupuję ten Kingsport. Jest jeden z najlepszych, co nie? A tu widzicie, mordki, macie za sto sześćdziesiąt dziewięć takiego grilla, co nie? A tutaj właśnie macie Chargile, kurwa, Slide, Firebox Portable Grill. siedem dych, co nie? Zależy, co lubicie. A te co tutaj? Te tutaj za pięćdziesiąt dziewięć, te ten Aussie, te, te to syf, siety, kurwa. Gówno za sześćdziesiąt dolarów. O, widzicie, o, to jest właśnie ten tutaj stoi, o, ten z tymi dwoma kółeczkami, kurwa. Gdzie widzicie, to żeśmy dawniej mieli to za sześćdziesiąt dolarów, to w jeden wielki shit. Mordki, Melisa jest, zakupy robi, coś tam, jakoś ten, coś do malowania bierze, widzicie? Już wózek powoli zapełniamy. No trochę rzeczy żeśmy kupili. Widzicie, jest Melisa, patrzy się, podejdziemy do niej po cichu, po cichutku, po cichutku. Po cichutku staniemy koło niej. Staniemy, na razie nic nie widzi. Patrzy się, patrzy się. What you got there?
Oh, listen.
Gdzie, mordki, wychodzimy, wychodzimy z Lowesa, zobaczcie, mordki, widzieliście? Z Lowesa. Wszystko jest okej, mordki. A, rachuneczek jest. No, nie tak dużo, mordki, dziewięćdziesiąt pięć dolarów, to co tam, trzysta siedemdziesiąt złotych. Są tylko dolary, it's only dolary. Zobaczcie, Melissa też nawet don't give a fuck o do dolary, jak jej wylecą, to jej wylecą. Olka idzie Melissa. No teraz idziemy, zobaczcie, mordki, do Walmartu. Do Walmartu, Walmart, Walmart. Mordki tutaj. Walmart to jest jeden z najbardziej y, drogich sklepów y, w Ameryce. Zobaczcie, mordki, specjalnie wam, kurde, wiecie co pokażę. Zobaczcie, zobaczcie tego Liona, kurwa. sześćdziesiąt dolarów. No ale zajebista cena. I to nie plastikowy. To prawdziwy, kurwa, ten, to ledwo co, kurwa. O kurwa, tego się nawet nie ruszy. To waży może z dwieście kilo, kurwa. Zajebista cena, ja pierdolę. O kurwa. A ta siedemdziesiąt trzy. Ta z tymi, z antlersami, ta zwykła pięćdziesiąt sześć. A grzybki, wy grzyby dwadzieścia osiem dolarów grzybek, kurwa. Dobra, mordki, Melissa doby robi dalej zakupy w Walmarcie.
A ja jadę przejechać przez takie tutaj outdoor living, przez taki drive-thru można powiedzieć i zapakują mi tego kurwa, tą statuę mi załadują. Bo ja oczywiście tego nie dotknę, nie będę nawet próbował. Widzicie? Tutaj będziemy, tutaj przejadę, tylko się pojedziemy z tej drugiej strony. I niech ładują chłopaki, kurwa. Jakieś dwie inne mordki są przed nami. Oni coś innego pewnie kupują, prawda? No ale chuj. No, jest tam mordka jakaś, do niej podjedziemy. Ta tutaj po prawej stronie. Statuetka mordki sześć dych. Jeszcze nie zapłaciłem, będę musiał zaraz zapłacić, kurwa. Mordki będę miał, kurwa, liona, kurwa, jak w Afryce, mordki. To kurwa, wiecie co to waży z dwieście coś ponad funtów, kurwa, ta statua jak nic. Dobra, poprosimy, żeby tutaj jest kiciora. Idę mordki zapłacić temu panu młodemu.
And it was the lion, correct?
Yeah. Take a look here. We'll be fine, right?
Yeah. Uh, let's see if I can find. Let me just have, see if I can have somebody watch out here while I go real quick.
Alright. Someone like to come. I zobaczcie, jaki byk, zaraz mi załadują. Już widzicie, mordki, już mi włożyli. Już włożyli lwa, zobaczcie, jaki mój lwew kochany leży. Jakie dobre dziecko. O, ty moja bejbko. Teraz muszę tylko zapłacić. Albo może odjadę, pierdolę. I już, mordy. Kupione. Wyjeżdżamy. Lwa kupiłem, mordki. Zadowolony jestem jak mała bejbka. Jak małe dziecko. pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt trzy dolary i trzydzieści pięć centów. Więc kurwa. dwieście coś złotych. Nie jest tak źle za takiego pięknego lwa. Magistry mogą tylko pomarzyć, kurwa.
Teraz musimy, mordki, podjechać, zaparkować z lwem i pójść po Melisę, co nie? Bo Melisa dalej zakupy sobie robi, nasza mordka kochana. Mordki amerykańskie shoppingują, shoppingują. A my tutaj piękne miejsce mamy. O nie, nie mamy. Kurwa jebana. I mordki, idziemy po Meliskę. No, już zaraz na osiemdziesiąt jeden. No, już jesteśmy na osiemdziesiąt jeden. Schneiderek. Tutaj mordki. Lecimy, lecimy. No, ta mordka też leci tym, tym, tym Chevroletem. Leci jak crazy. A tu mordy, to jak my leci, będziemy jechali cały czas prosto. Jakbyśmy tutaj odbijali na lewo, to byście mordki odbijali na eighty-four East. To tutaj się jedzie w stronę tego, w stronę New England States, tak jak wiecie, Connecticut, Mass, Rhode Island, New Hampshire, Vermont i tak dalej, co nie? New England Stany, co nie? Tak, tak to, ten rejon ma New England, co nie?
A tu kurde lecą, mordki, lecą. Lecą, big boy. <laughs> Big boy. Melisa śpi biedna. Widzicie? Meliska kochana śpi. A tutaj mordki widzicie? Na tej trzysta osiemdziesiątce autostradzie zmienili prędkość do siedemdziesięciu. Dawniej było sześćdziesiąt pięć mil. Tu zjechałem na lewy, bo tutaj ten po prawej stronie wybity strasznie ten pas, bo wiecie, od ciężarówek, bo tutaj pod górę jest zawsze te się ciężarówki wleczą, co nie? Więc jest wybity strasznie. No, a tu widzicie mordki? A tutaj jest Moskwa, tylko że ta co w Pensylwanii, Moskwa, baby. Tutaj mój syn mieszka, wiecie mordki? Mój synek. A mój synek już będzie miał y, czternaście lat, mordki. czternastoletni pyk. Pomyślcie sobie, jak ten czas leci. Widzicie mordki, jak ja, jak ja już dziecko miałem, to wy dopiero się, niektórzy z was się dopiero rodziliście się. A ja już dziecko miałem. I te małe kobiety różne. A wy dopiero się urodziliście. I jeszcze w diaperach chodziliście, kurwa. W diaperach żeście srali. I wam, ale je, jedzie ten, ten, o je, ale leciała, o fuck. Coś pięknego. No tutaj widzicie? Ten zjazd dwadzieścia dwa na trzysta osiemdziesiąt, jakbyście jechali do mojego syna, wiecie? I później w lewo tam, do mojego synka. Kurwa, zobacz, jak to powybijane w pizdu. A mordka, co ta mordka tutaj robi? Kurde, się może zepsuł albo wyjechał paliwo, do dolary, dolarów nie miał i chuj. Bo moja dawniej miała właśnie taką Toyotkę R A cztery, R A cztery by cztery, mordki, R A cztery. Tak ta babula jechała, ja też taką srebrną babula miała dawniej. I to kurde miała tą, miała mordki tą Toyotkę, ojej, jej, jej, jej. Nie wiem, z dwanaście lat moja mama miała tą Toyotkę, tą R A cztery. Bardzo zadowolona z tą Toyotką była mamula.
No to kto to jest? Paul Miller, kurde, z Camp Hill. W Camp Hill, Pensylwanii tam jest taki, kurde, ten, stanowy więzień. Je, jedzie czarny z białą. Tak. Tak, Black Dog, baby, Black Dog. A tutaj, mordki, ten zjazd na Tobyhanna, to tutaj jest właśnie ten Army Depot, wiecie, mordki? Tutaj jest taki wielki zakład, yy, co oni służą właśnie dla wojska tutaj amerykańskiego, dla, dla armii i tak dalej, co nie? Bardzo dużo ludzi ze Scranton i nie tylko ze Scranton, bo ze Strasburga, nawet z New Jersey i tak dalej. <laughs> Bardzo dużo ludzi tutaj właśnie pracuje w tym zakładzie. Nic i tak nie widać, co nie? Ale bardzo, bardzo dużo ludzi, nie wiem, z kilka tysięcy ludzi. Bardzo dobrze płatne prace tam są, w tym Army Depot, w Tobyhanna. Tylko że kurde, wiecie, że dosyć trudno dostać podobno tam pracę, co nie? A to mordka z U P S-u. No, z podwójnymi na sto procent, tak, widać po tej, po naczepie. No, U P S-ik, U P S-ik, mordka. Leci se nasza mordka z U P S-ika. Dobra, widzicie, kurde, zjedziemy, bo leci. Pędzi, kurde, pędzi jakaś mordka z Nowego Jorku. Zobaczcie, leci. Leci ta mordka, leci, jest, jest dosyć fast driverem. Jeszcze żeśmy mu zjechali. Tutaj tak hamburgery nie zjeżdżają, oni pierdolą. Ta, ta mordki, ta mordka z New Jersey, ta mordka z New Jersey. Fordzikiem jak leci, co nie mordy? Zobaczcie, jak leci mordka z New Jersey, zobaczcie. Leci. No leci, leci. Leci mordka. Ja to tam, wiecie, mordki, mamy tego lwa. Ja się nie będę ścigał, plus to nie jest żadne, wiecie, mordki auto do ścigania. Tak samo jak ten Ford. Co, to, to widać, że to, to widać, że to kurde ten, sorry mordki, sorry. To widać, że, to widać, że to, wiecie, że to cztery cylindry, kurwa. Jak dawniej miałem, wiecie, tego swojego Chryslera, to bym tylko pyknął go. Go bym pyknął.
No, już jesteśmy koło tego, Mount Pocono, co nie? Koło Mount Pocono, już koło Mount Pocono jesteśmy, lecimy dalej. Myślę. Zobaczcie, nawet mnie kurde tutaj mordki jakieś te, jakimiś ten, jakimi, jakieś te, ym, no znaczy widzieliście jakieś czarnuszka, o jakimś ten, jaki kobalcik mnie nawet wyprzedził, kurwa, co tu się dzieje, mordki? Że to kobalt mnie wyprzedził? Co to kurwa ma znaczyć? Że nie damy się takiemu kobaltowi, co nie mordki? Co to ma znaczyć? Żeby taki kobalt mnie wyprzedzał? Mordki, a sami powiedzcie. Powiedzcie, co to kurwa jest? Co to jest za bullshit? PolishAdam, co ty odpierdalasz? Że taki kurwa kobalt cię wyprzedzi. <laughs> Żartuję, mordki. O, jedzie mordka Skejna jedzie. O, to jest, to jest piękne auto, ten Chevy. Chevy Cavalier, to kurde, to to były ten bardzo znany, bardzo popularne auta dawniej, mordki, w latach dziewięćdziesiątych, wiecie, początek dziewięćdziesiątych to było, pełno kawalierków było. O, a zobaczcie, tu jakieś budynki, kurde, te, zobaczcie, jakiś slide, water slide, kurwa. A my, mordki, się tutaj będziemy cały czas prosto jechali. A tutaj osiemdziesiątka West do Hazletonu, to jakbyście, mordki, jechali tam do Ohio i tak, i tak dalej. Do mordek do Chicago, jakbyście do mordek z Polski do Chicago lecieli. No, to właśnie osiemdziesiąt West. No, widzicie, jako kurde trailerkiem jedzie? No, osiemdziesiąt West. A tutaj nadal osiemdziesiąt East. Tak, gdzie my lecimy, to do, do, do New Jersey, mordki, i, i do waszego New York City, New York, New York, fucking New York. New York niggas are the craziest. Wiecie, mordki, tutaj. Jakbyście tutaj lecieli osiemdziesiąt West. A my, mordki, już tu zjeżdżamy na, do, do Ani Deli. A tutaj właśnie jest ten Crossings, to się nazywa, wiecie, The Crossings? Tutaj jest taki duży mall. Yy. A my tu będziemy właśnie skręcali do Tannersville'a. Tutaj do Tannersville zaraz będzie zjazd po prawej stronie. Już tu, kurde, już widać Tannersville, co nie, mordy? Cześć. My już tu zjeżdżamy, mordy, na Tannersville do Ani.
Bardzo mordki ostry, bardzo ostry mordki zjazd. Trzeba powolutku mordki, żebyście nie przewrócili się, czy wiecie, nie wywalili się. Tu mordki macie taki duży znak, co nie? Co tutaj wszystko jest, w tym mordki waszym tym. Pocono Township, Tannersville, co nie? Tu w lewo i z dwa kilometry i u Ani jesteśmy, i u Andrzeja. O nie, widzicie mordki, już jesteśmy prawie u Ani. Jesteśmy właśnie w tym Scotland. Scotland to jest zaraz obok tego Tannersville, co nie? Żebyście wiedzieli, co nie? No i tu już skręcamy w prawo i jesteśmy u naszego Andrzeja i u naszej Ani. Ani, Andrzej, Andrzej, Ania, Ania. Bardzo fajni ludzie, mordki, wiecie? Zobacz, tutaj, widzicie mordki? Nie, tutaj widzieliście Andrzej i Ania. No i kurde, jest trochę, jest. Widać, że tutaj może trochę Polaków jest. Widać, tak wiecie, tak z tej strony, co nie? No, o, Melissa je jakieś flipsy, właśnie wyjechaliśmy od Ani i Andrzeja. Jak zajedziemy do domu, to wam pokażę, co kupiliśmy. Lecimy do domciu. Jedzie motorcycle, mordko! No mordy, już jesteśmy w domu i zobaczcie, mordki, pokażę wam, jak nasz, kurde, lion, kurde, wygląda. Zobaczcie, mordki, o, o. Widzicie, mordy, zobaczcie, jak się ładnie prezentuje tutaj przed domem, pilnuje wejścia, kurde, zobaczcie. Ale byk. Piękny ten lion. Zobaczcie, o nie, patrz. No, więc nie, no ja wam powiem, że ten, że nawet bardzo ładnie się prezentuje. Tak wiecie, tak jak wchodzicie tutaj do mnie, co nie, i tutaj byście zapukali w drzwi tutaj po lewej, to zobaczcie, jak ładnie. Ja myślę, że ładnie się prezentuje, więc... No, widzicie mordki, więc taki dzień u Polisza. Więc zapraszam was, mordki, no co, na... Na następny odcinek, mordki. O, a tu widzicie mordy, to, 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 to nowe światło, co też kupiłem, te nowe, te nowe żarówki. Bardzo fajne L E D, mordki, lepiej właśnie, lepiej świeci, co nie?